I... Akcją! A ja mam na sobie koc, bo jest mi zimno.
Jest dwadzieścia siedem stopni i ciepło, ale no.
dwadzieścia siedem stopni jest, yy, ale jestem już stęskniona za celą. Quiz! Czy się znamy? I jak się znamy? Jak dobrze się znamy? Nie, czy się znamy.
Boję się tych pytań.
A jestem podekscytowana.
Dobra.
Z jakiego miasta pochodzi Ola?
Kurde, ze Śląska. Yy... Czekaj, nie, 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 nie mów mi, nie, su nie suń tym. <laughs> Czekaj, bo to było nie z Będzina, ale ty miałaś parę przeprowadzek.
Hmm. Potem, potem na studia i potem ze studiów we Wrocławiu mieszkałam.
Nie pamiętam, ale poczekaj, nie z Katowic. No dobra, to napiszę, ale mm, chyba nie. Trzy, cztery.
Katowice.
A jak Gliwice napisałam, mówię, nie Katowice.
<laughs> Ale bliziutko. Katowice właśnie mówię, o!
Ale wiedziałam, że ze Śląska.
Bo w nawiasie dam jeszcze Mysłowice, bo tak jest, że ja pochodzę z Katowic, urodziłam się w Katowicach, ale...
No ale to jest raptem parę kilometrów.
No tak. No to Gliwice też dobrze, bo w Gliwicach też grałam w teatrze muzycznym.
Rozumiem, że gorzej jakbym napisała Sosnowiec.
Byłoby gorzej, moja mama jest z Sosnowca, no ale trudno, no wybacza się też i takie rzeczy.
No właśnie. Bo to jest Zagłębie, tak?
Tak, tak.
Okej. Mhm.
Ale ludzie z Sosnowca są super tak naprawdę.
Ile lat miała Agata, kiedy poznała Kasię Nosowską?
No, znają się naprawdę od bardzo dawna. Znały się w Szczecinie. Myślę, że jakieś... A dobra, nie wiem, pięć lat. A! Blisko, blisko. Bo właśnie tak myślałam, że w ogóle chciałam napisać od urodzenia, ale potem pomyślałam, że nie.
No, to, to dobrze myślałaś, bo to miałyśmy trzy lata, tak.
Dobrze? Okej.
Mamy w tym roku, obchodzimy pięćdziesięciolecie. <laughs>
O, ale wspaniale. Świętujecie jakoś?
Tak, chyba zrobimy jakieś party.
Totalnie trzeba zrobić party.
We dwie, takie w kapelusikach i z trąbkami.
No, oczywiście, że tak.
Czy Ola woli słodkie czy słone przekąski?
To ja tego nawet nie wiem.
Eee...
Zależy dałam, ale słodkie może, ale to tak naprawdę...
Znaczy po prostu my mamy w, w charakteryzacji słodkie, więc Ola korzysta ze słodkich, a jakby były słone, to może
<laughs> Tak. Myślę, że bym... Ale bym chyba mniej korzystała, masz rację.
ze słonych.
Mhm.
No ale jak Marysia Kania nam ciasta robiła, to, to też byłaś zadowolona z tego.
Jadłam, jadłam. To dobra, tak, słodkie może.
Hmm?
No, ale trochę zależy.
Jaka jest popisowa potrawa przygotowywana przez Agatę?
<gasps> Ale ty trudne te pytania.
Popisowe danie Agaty. Wiem, że na przykład robiła jakieś takie dla swojej y, sąsiadki kotlety na przykład. Jej synowie się bardzo cieszyli na te kotlety. Dobra, nie wiem jakie kotlety, napisałam kotlety. A, jest! Jest! Ale jestem z siebie dumna.
Tak, tak.
O Jezus, mielone takie. Mm.
O, z buraczkami.
Uff.
Mm.
Ale na ciepło buraczki czy na zimno?
Na ciepło?
Mm, to bym na zimno jednak wybrała, ale nie, nie tam twoich.
Nie.
Od czego Ola zaczyna każdy dzień?
Ale, bo parę rzeczy może zaczynać, prawda? Nie będziemy pi- pisać o tym, czy myję zęby najpierw, czy...
Tak.
Ja takiej napiszę.
Mm.
Co?
<laughs>
Co? Co napisałeś?
Modlitwy medytacji. A ty co napisałaś?
No, w sumie się zgadza.
Tańczy. <laughs> Ale to też prawda, totalnie.
No tak, tak, tak. To jest rodzaj medytacji.
Tak. Tak, ale to prawda, że jak jest piękny dzień.
Może by nie pytać, od czego ja zaczynam. <laughs>
<laughs>
Co robi Agata, żeby się zrelaksować?
Ja?
mm.
Mam parę rzeczy.
Ja napisałam spotkanie z przyjaciółmi. <laughs> Ale chciałam dać czytasz albo śpisz, naprawdę.
Śpię albo czytam, albo oglądam. To nie znaczy, że spotkania z przyjaciółmi mnie nie relaksują.
<laughs> Ale chciałam dać czytanie, spanie.
Ola, mamy jakieś inne połączenie, musimy nadrobić te wiadomości o sobie.
Musimy, musimy.
Aktorsko pewnie byśmy wiedziały wszystko, a tutaj...
A może właśnie nie.
No?
Po czym poznać, że Ola się złości?
No to jestem ciekawa, bo, bo to właśnie są obserwacje z zewnątrz. Jestem aktualnie w etapie na terapii dowiadywania się, że mam y, różne cechy, więc jestem bardzo tego ciekawa.
Pokaż.
Jestem ma- marudna?
Nie, pominie, rodzaj zamknięcia.
O.
No taki zatrzask. Tak.
O, to ciekawe. Myślałam może, że może mina.
Ale to śmieszne, że powiedziałeś, jestem marudna? Nie, ja ci mówię o tobie. Nie, pomiń.
A no to fajnie, dobrze.
Rodzaj zamknięcia taki jest.
Okej.
Na co Agata najczęściej narzeka?
Na planie, tak?
Na co ty narzekasz? Ty narzekasz w ogóle na coś tak naprawdę?
No, narzekam albo coś, co mnie denerwuje.
Narzekam się.
No jakiś taki, no nie wiem, no. Ale to jest takie ogólne, co wynika z profesjonalizmu, no. Brak przygotowania jakiś taki na telefony, na planie.
Ja mam z tym problem, i, i, ale wiem...
Ale to jest totalnie logiczne w sumie, nie?
Nie, właśnie chyba nie. Chyba świat się zmienił, bo ostatnio odpuszczam już po prostu.
No ale to się niech nie zmienia, sorry, ale jakby... Ale też co, co odpuszczać? No potrzebujesz być skoncentrowana.
No tak, potrzebuję też, żeby ekipa była tu i teraz ze mną.
Oni też są w pracy.
Tak, tak. Mhm.
Nie ma w tym nic złego.
Dobra.
Co sprawia, że Ola cieszy się jak małe dziecko?
Co sprawia, że Ola cieszy się jak małe dziecko? Zapiszę to, co widziałam.
O Jezus, teraz jakiś się otworzyła furtka. Wszystko.
No tak jednym zdaniem się tego nie, nie opowie.
No właśnie, no ja napisałam...
Ja mam dwie rzeczy.
No.
Powiedz ty.
Ja mam słońce, wiosna, dobre papłek, jestem głodna, pieski, ptaszki.
A ja mam ciuch znaleziony na szmatach i ciekawa nowa relacja z człowiekiem. <laughs>
<laughs> Ale to też jest totalna prawda. Teraz
Ostatnio kożuch taki kupiła w Zabrzu, była taka szczęśliwa i w kapturze, i bez kaptura latała. I mówi, tu taki, taki rzeczywiście piękny, dzisiaj w nim przyszła.
DiMaggio, made in Italy, created.
No i ciekawa relacja z nowym człowiekiem, bo Ola jest osobą w samorozwoju, więc też dużo o tym rozmawiałyśmy. I nie wiem czemu, a ty powiedziałaś co?
Tak.
Ptaszki, słońce?
Ptaszki, pieski, słońce. <laughs> Ale to jest totalnie też to. No to tak właśnie...
Ptaszki, pieski, słońce.
Jaką kawę pije Agata?
Wiesz?
Mhm.
Ale to ja...
O, tutaj nie wiem, to jest znak zapytania.
Ale ja taką piję nie dlatego, że taką lubię najbardziej.
Tylko dlatego, że tak musisz.
No nawet czy muszę.
Napisałam czarną z cukrem.
Czarną. Tak, na planie piję, normalnie piję czarną, ale na planie muszę yy, z cukrem pić, bo brakuje mi cukru. Czasami jak jestem zmęczona i wtedy proszę dziewczyny o to, żeby dały mi
Tak. A jakbyś mogła pić inną, to jaką byś piła?
napisać. To bym piła pewnie taką cappuccino, taką z mlekiem i słodką, taką smaczną, ale mleko niedobrze mi robi, bo wtedy to jako aktorka chyba wiesz, co się dzieje po mleku.
Mhm. Mhm.
Jak nagrywałaś kiedyś, robiłaś dubbing?
Nie właśnie, ja bym bardzo chciała. Bardzo. To jest takie coś, co bym teraz chciała.
No bo przed dubbingiem nie pije się na przykład mleka czy kawy z mlekiem albo jak audiobooka, bo to oblepia i się mlaska, tak.
Bo...
Się klei tak.
A, widzisz.
Więc czasami to w dźwięku słychać i, i się zakleja.
A próbowałaś z roślinnym, czy to dla ciebie w ogóle nie mleko?
Oj, to nie mleko jest, nie, nie.
Bo nie mleko jest. Rozumiem.
To jest biały napój jakiś, ale nie, nie mleko.
<laughs> Ale to nie, nie na pewno nie mleko. Dobra.
Gratuluję ci, Olu, naprawdę mamy bardzo dużo, ale różnych odpowiedzi.
Bardzo. Ale takich mówiących też prawdę o nas.
Ale jednak. Tak, to prawda, super.
Mhm.
Jaki mam numer buta?
Masz numer robota trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. trzydzieści osiem. Moja ostateczna decyzja.
Tak.
A mój?
Ty masz też taki jak ja. Oprócz, no ty trzydzieści dziewięć masz, ale trzydzieści osiem też upchniesz.
trzydzieści dziewięć. Upchnę, ale wolałabym nie upychać.
Nie, no jesteś wyższa, więc nie rozmawiamy o wadze.
Ty to masz po prostu z tą wagą.
Dziękujemy bardzo.
Agatka, jesteś bardzo zgrabna. Powiem to przy kamerach. Szczupła. Zapamiętaj, albo będziesz to odtwarzać. Dziękujemy.